Houston, mamy problem. Ile razy słyszeli Państwo ten zwrot w filmach czy życiu codziennym? Często na stałe wszedł do popkultury, używany jest w momencie sygnalizacji nieprzewidzianego problemu i na owej sygnalizacji się skupimy. Tu też jest problem, w Ostródzie jest problem, od soboty ten problem jest. Aż nie do wiary, że niskie temperatury tak narozrabiały. Świecą jedynie światła ostrzegawcze. Na skrzyżowaniu ulic Czarnieckiego i dwudziestego pierwszego stycznia z Chrobrego trzeba zachować szczególną ostrożność.
Już sam widok świateł migających na żółto informuje nas o tym, że musimy zachować szczególną ostrożność i że może nastąpić jakieś niebezpieczeństwo. W takiej sytuacji, kiedy dojeżdżamy do skrzyżowania, przede wszystkim zwalniamy i zwracamy uwagę na znaki drogowe. Pamiętamy jednocześnie oczywiście o zasadzie ograniczonego zaufania, ponieważ to, że my pamiętamy o zasadach ruchu drogowego i kierujemy się znakami, nie oznacza, że zrobią to również inni kierowcy. W przypadku, gdy nie ma znaków na skrzyżowaniu i nie działa sygnalizacja, wówczas stosujemy zasadę prawej ręki. Jest ona bardzo prosta. W sytuacji, gdy ktoś nadjeżdża z prawej strony, to on ma wówczas pierwszeństwo. Podobnie jest również w sytuacji, gdy chcemy skręcić w lewo. W tej sytuacji również przepuszczamy, że tak powiem, wszystkich z prawej strony, czyli pierwszeństwo mają osoby jadące z naprzeciwka i osoby skręcające w prawo.
Cała Ostróda na szczęście paraliżem nie stoi. Są miejsca, gdzie światła czerwone, żółte, zielone działają nieprzerwanie. Zima trochę w tym roku zaskoczyła, na bogato zaprezentowała swoje wdzięki i na bogato robi zamęt. Ale od wtorku poprawa pogody. Już tak mroźno nie będzie. Będzie za to coraz bliżej zera.